Karolina Grabowska, witam i zapraszam na Kalejdoskop Beskid News. A w wydaniu 20 dni Jasienicy za nami. Wystawa Zyty Łabudzińskiej. Święto Policji w Bielsku-Białej. Nieudana inauguracja sezonu. Kamil Stoch i AZS Zakopane na podium Mistrzostw Polski. Zabytkowe motocykle w Strumieniu. 51. Tydzień Kultury Beskidzkiej. Fis Grand Prix 2014 w skokach narciarskich. Gwiazdy lat 90. na Dębowcu. Zaczynamy! Szenkin Dudy i Cezary Pazura. Między innymi te gwiazdy wystąpiły podczas 20 dni Jasienicy, które odbyły się w miniony weekend na terenie amfiteatru Drzewiarz.
Trzydniowe świętowanie w Jasienicy rozpoczęły koncerty. Na scenie amfiteatru usłyszeliśmy największe hity Akuratów. Tuż po nich wystąpił Tomasz Madzia. Koncert w Jasienicy przyciągnął także wielu fanów grupy Zabili mi żółwia. Zespół tego lata zamierza zakończyć działalność artystyczną, więc koncert był okazją, by być może po raz ostatni zobaczyć muzyków grających na scenie. W sobotnie popołudnie uroczystego otwarcia Dni Gminy Jasienica dokonał Janusz Pierzyna.
Stoi dobrze gospodarczo i mamy się z czego cieszyć. Wszystkiego dobrego, bawmy się, radujmy i twórzmy dalej tą małą naszą ojczyznę w tym, co możemy, każdy z nas dołóżmy, a będzie jeszcze lepiej. Bardzo dziękuję i życzę Państwu wszystkiego dobrego.
Oficjalne rozpoczęcie 20 lata w Jasienicy poprzedził szereg atrakcji, a wśród nich mecz, w którym LKS Drzewiarz pokonał gości z Makowa Podhalańskiego aż 5-1. Na scenie zobaczyliśmy występy zespołów regionalnych i pokazy taneczne w wykonaniu zespołów działających przy GOK Jasienica. Do Jasienicy zawitali także samuraje, którzy zachwycili publiczność niesamowitym pokazem sztuk walki. Nie lada atrakcją był przyjazd samochodów zabytkowych. Miłośnicy tych wyjątkowych pojazdów mogli podziwiać unikalne auta i motocykle na terenie wesołego miasteczka.
Ogromny aplauz publiczności wywołał pokaz sprawności bojowej Żaków OSP z terenu gminy Jasienica. Pełną emocji i atrakcji sobotę zakończył wieczór muzyczno-taneczny. Najpierw publiczność porwał Ireneusz Dudek, który wraz z zespołem przypomniał największe hity, a następnie wszystkich zgromadzonych na Drzewiarzu zachwycił Fire Show w wykonaniu grupy Zapaleńcy. W niedzielne popołudnie wyjątkowe zapachy regionalnych potraw przyciągnęły tłumy mieszkańców gminy i okolic. Ten dzień przyniósł także kolejne atrakcje. Na murawie boiska odbył się mecz oldboyów pomiędzy zawodnikami Drzewiarza a reprezentacją Śląska. Tym razem jednak piłkarze z Jasienicy musieli uznać wyższość gości. Na scenie wystąpiły zespoły Jasieniczanka i Blast Music Band. Wyjątkową atrakcję przygotowała grupa Beskidzka GOP. Publiczność z niecierpliwością oczekiwała na mini kabareton, który rozpoczął występ kabaretu K2. Gwiazdą wieczoru był Cezary Pazura, który rozbawił publiczność swoimi monologami.
Normalnie szok. Telewizja. To jest ważna rzecz, słuchajcie, ona nam tak...
Przed występem artysta opowiedział nam między innymi o tym, z czego czerpie inspirację.
Życie jest jedną największą inspiracją, ale jednak korzystam też z tekstów pisanych przez kolegów. Są koledzy, którzy specjalizują się w pisaniu tekstów kabaretowych i ja korzystam z ich pomocy.
20 lato w Jasienicy zakończyła zabawa taneczna.
W Bielskim Centrum Kultury policjanci z bielskiego garnizonu wspólnie z mundurowymi Samodzielnego Pododdziału Prewencji Policji uczcili obchody 95. rocznicy powstania Policji.
Pani komisarz, za nami wielkie święto policji.
Tegoroczna uroczystość jest szczególnie ważna dla środowiska policyjnego. Obchodzimy 95. rocznicę powstania polskiej policji, a ściślej uchwalenia ustawy o Policji Polskiej, aktu prawnego, który nadał współczesny kształt naszej formacji. Święto Policji jest uhonorowaniem tych wszystkich, którzy z poświęceniem, zaangażowaniem, często z narażeniem życia pełnią tę zaszczytną służbę, wykonują swą codzienną, trudną pracę po to, aby zapewnić spokój i bezpieczeństwo mieszkańcom naszego miasta.
W Bielskim Centrum Kultury odbyła się oficjalna uroczystość. Co wydarzyło się podczas tej uroczystości?
W uroczystości związanej z obchodami 95. rocznicy Policji Polskiej uczestniczył zastępca Śląskiego Komendanta Wojewódzkiego Policji, młodszy inspektor Piotr Kucia, przedstawiciele władz samorządowych, posłowie, parlamentarzyści, przedstawiciele prokuratur, sądów, a także instytucji, które na co dzień z nami współpracują. Takim ważnym momentem było uroczyste przekazanie umowy przez zastępcę Śląskiego Komendanta Wojewódzkiego Policji, młodszego inspektora Piotra Kucie, Wykonawcy, który będzie zajmował się budową nowej siedziby Komendy Miejskiej Policji w Bielsku-Białej. Prace ruszą już niebawem. Komenda ma powstać do końca 2017 roku.
Pani komisarz, podczas tej uroczystości funkcjonariusze policji zostali także uhonorowani. Czym jest taka odznaka dla policjanta?
Jest to bardzo ważny moment w służbie każdego policjanta. Sama przeżywam to bardzo mocno. W tym roku awanse na wyższe stopnie policyjne otrzymało blisko 200 policjantów bielskiego garnizonu. Również policjanci zostali uhonorowani medalami, taką odznaką, złotą odznaką zasłużony policjant został uhonorowany komendant miejskiej policji w Bielsku-Białej.
Policjant to nie tylko zawód, ale także służba. Co jest takiego wyjątkowego, nazwijmy to w tej właśnie służbie?
No musimy pamiętać o tym, że policjantem jest się 24 godziny na dobę. To nie tylko ten czas, kiedy my jesteśmy w pracy i zamykamy za sobą drzwi, ale jesteśmy oceniani przez pryzmat tego, jaki zawód wykonujemy właściwie niemal codziennie. Nasza praca czy służba nie ogranicza się do tych ustawowych godzin pracy. Często jest to służba po godzinach, często jest to realizacja jakichś ważniejszych spraw. Oczywiście kosztem rodziny, kosztem naszych dzieci, bo musimy zostać dłużej w pracy. Często to są 3 doby, które poświęcane są na realizację danej sprawy, po to, aby zatrzymać sprawców, po to, żeby zapewnić spokój i bezpieczeństwo.
A jakie są cechy dobrego policjanta?
Cechą dobrego policjanta jest przede wszystkim sumienność, zaangażowanie, rzetelne wykonywanie obowiązków służbowych. No i pamiętajmy o tym, że ustawodawca jako nielicznej formacji daje nam broń do ręki i mówi jasno i wyraźnie, pamiętajcie, że możecie użyć tej broni w obronie naszego życia, zdrowia, więc jest to wyjątkowa służba.
A jakie warunki powinien spełniać kandydat na funkcjonariusza policji?
No przede wszystkim te warunki są ściśle określone. Taka osoba, taki kandydat do służby policji musi być osobą niekaraną, korzystać z pełni praw publicznych, mieć średnie wykształcenie. No i przede wszystkim kandydat do służby w policji musi złożyć egzaminy, więc to są testy sprawnościowe, to jest test psychologiczny, tak zwany multiselect. No i musi się wykazać doskonałą kondycją fizyczną, bo również przechodzi test sprawnościowy.
Serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Nie tak wyobrażali sobie początek sezonu piłkarze i kibice TS Podbeskidzie. Górale swój pierwszy mecz w nowym sezonie przegrali 2-3 z Pogonią Szczecin.
W meczu otwierającym rozgrywki T-Mobile Ekstraklasy nie zabrakło emocji. Górale przegrali jednak przed własną publicznością z Pogonią Szczecin, a upragnione punkty uciekły w ostatnich minutach spotkania. Początek meczu należał do Górali. Już w 9. minucie Robert Demian wywalczył w pięknym stylu rzut rożny, po którym piłkę w siatce umieścił Bartłomiej Konieczny. 20 minut później Richard Zajac musiał uznać wyższość Łukasza Zwolińskiego, który doprowadził do remisu. Z nową dawką energii drugą połowę rozpoczęli zawodnicy z Bielska Białej. Doskonałe dośrodkowanie Damiana Chmiela wykorzystał Marek Sokołowski, który przechylił szalę zwycięstwa na stronę Górali. Na odpowiedź portowców musieliśmy czekać aż do samej końcówki meczu. Wtedy to goście przeprowadzili dwie skuteczne akcje, które ostatecznie ustaliły wynik spotkania na 2-3. Stadion przy ulicy Rychlińskiego z 3 punktami opuścili goście ze Szczecina. Nam pozostaje mieć nadzieję, że w kolejnych spotkaniach będzie tylko lepiej.
Za nami niesamowite sportowe emocje. W miniony weekend odbyły się letnie Mistrzostwa Polski w skokach narciarskich i kombinacji norweskiej.
W sobotę na skoczni w Wiśle Malince i na trasach ośrodka sportowego Jonidło odbyły się letnie Mistrzostwa Polski w kombinacji norweskiej. Bezkonkurencyjny okazał się Paweł Słowiok, który obronił tytuł wywalczony przed rokiem. Tego samego dnia odbyły się także indywidualne letnie mistrzostwa w skokach narciarskich. W finale swoją dobrą dyspozycję potwierdził podwójny mistrz olimpijski Kamil Stoch, który zdeklasował rywali. Zmagania skoczków zakończył niedzielny konkurs drużynowy. Na skoczni imienia Adama Małysza triumfowała drużyna AZS Zakopane z Maciejem Kotem na czele. Tego dnia o mały włos nie ustanowiono nowego rekordu skoczni. Na liście rekordzistów mógł zapisać się Piotr Żyła. Niestety nie ustał skoku na odległość 140 metrów.
Zapraszamy na piąte spotkanie motocykli zabytkowych, które odbędą się już w najbliższą niedzielę w Parku Miejskim w Strumieniu. Mogą w nim wziąć udział motocykle wyprodukowane do 1975 roku o wysokim stopniu oryginalności. Na wszystkich uczestników spotkania czeka dyplom, pamiątka uczestnictwa oraz nagrody przyznane w kategoriach najstarszy motocykl, motocykl spotkania oraz najdłuższa trasa. Start imprezy już od godziny 8 w Parku Miejskim.
Tydzień Kultury Beskidzkiej to jedna z największych imprez folklorystycznych na świecie. Ponad 100 zespołów tańca i pieśni z około 30 państw, 4000 tancerzy, śpiewaków, muzyków. Ponad 50 kilkagodzinnych wieczornych koncertów na dużych plenerowych estradach odbywających się równocześnie w kilku miejscowościach przez 9 dni. Już 26 lipca po raz 51 odbędzie się Tydzień Kultury Beskidzkiej. W ramach festiwalu m.in. 45. Festiwal Folkloru Górali Polskich w Żywcu, 25. Międzynarodowe Spotkania Folklorystyczne, 67. Gorolskie Święto w Jabłonkowie, 20. Festyn Istebniański i 34. Wawrzyńcowe Chudy w Usołach. Szczegółowe informacje znajdziecie na stronie www.rok.bielsko.pl. Już w najbliższy weekend kolejne sportowe emocje w Wiśle. Na skoczni imienia Adama Małysza rozegrany zostanie konkurs Fis Grand Prix 2014. W piątek odbędzie się konkurs drużynowy, a na sobotę zaplanowano konkurs indywidualny. Na każdy dzień zawodów przygotowano po 6000 biletów. Szczegółowe informacje znajdziecie na stronie www.wisla-malinka.pl. Coco Jumbo, It's My Life czy We Going to Ibiza. Te niezapomniane hity rozbrzmiewały w minioną sobotę pod Dębowcem przy okazji 90 Festiwal.
Takiej imprezy na Podbeskidziu jeszcze nie było. Blisko 20 tysięcy osób miało możliwość przenieść się w czasie i na kilka godzin wrócić do cudownych lat 90., kiedy na listach przebojów królowali Dr. Alban, Alexia, Mr. President, Fun Factory i Vengaboys. I to właśnie te gwiazdy pojawiły się na jednej scenie, a to wszystko za sprawą 90 Festiwal. To niecodzienne wydarzenie muzyczne było połączone z obchodami 20. urodzin Radia Bielsko. Wyjątkowy wieczór poprzedziła konferencja prasowa, podczas której artyści opowiedzieli m.in. o fenomenie muzyki lat 90., a także wspólnie wykonali hit Stand By Me.
Stand by me, oh, stand by me, oh, stand now.
Sing it.
Stand by me.
Come on.
Stand by me.
One more time, sing it.
Whenever you in trouble, will you stand?
Come on, sing it.
By me?
Sing it, come on.
Teren hali pod Dębowcem od wczesnych godzin popołudniowych wypełniał się tłumem ludzi, którzy chcieli być może po raz pierwszy zobaczyć na własne oczy ikony muzyki. Jako pierwszy na scenie pojawił się holenderski zespół Two Brothers on the Fourth Floor.
Take that word.
Help me out.
They're thinking of. Let's all take a look in the mirror. In and out, turn it out, tell me what it's all about. Bustin' in, that's what I am, so now I hope you understand. Terrified, don't deny, keep your hands up in the sky.
Tuż po nim usłyszeliśmy autorów jednego z największych hitów lat 90. Scena przez dłuższą chwilę należała do grupy Mr. President.
Party rock! Yeah! Let's go! Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time.
Trzecią gwiazdą była filigranowa Włoszka. Alexia wspólnie z publicznością wykonała swój wielki przebój U la la la. Muzyczne emocje na krótki czas przerwało zapierające dech w piersiach show pirotechniczne, a zaraz po nim na scenę wrócili artyści. Publiczność porwały grupy Fun Factory i Vengaboys.
When I say jump, Bielsko-Biała is jumping in this place. 1, 2, 3, 1, 2, 3, come on, jump, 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 jump. Let's go, yeah! Shake it, shake it, shake it, shake it. Do the crazy, but just don't fake it. You want me to shake it, yo, I shake it. Pass me the mic and show, don't fake Me and my man TC. Hands up, put your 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 hands up. Come on, everybody, put your hands up.
Now put your hands in the air. Wave 'em like you just don't care.
Say what?
Put your hands in the air. Wave 'em like you just don't care. Come on.
E-O, E-O,
Away, away,
E-O, E-O,
away, away. Thank you for flying Venga Airways. We are now approaching Ibiza Airport. As you can see, the sky is blue and the beach is waiting for you.
Whoa!
We're going to Ibiza.
Whoa!
Back to the island.
Whoa!
We're gonna have a party.
Whoa!
In the Mediterranean Sea.
Put your hands in the air.
We're going to Ibiza.
Wave your hands.
Back to the island.
Whoa!
We're gonna have a party. In the Mediterranean Sea.
Któż z nas nie nucił kiedyś piosenki It's My Life? Dzięki festiwalowi mogliśmy usłyszeć na żywo doktora Albana.
It's my life. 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 It's my life.
Muzyczną ucztę zakończył DJ Quicksilver.
To już wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Zapraszam już za tydzień na kolejny kalejdoskop. Do zobaczenia!